Jaki jest najlepszy trening dla odchudzania? O tym w dzisiejszym odcinku. Mnóstwo osób trenuje po to, żeby poprawić swoją sylwetkę, z czego większość z nich trenuje po to, żeby się odchudzać. Najczęściej dotyczy to oczywiście kobiet, ale mężczyźni też jak najbardziej często trenują po to, żeby się odchudzać. No i oczywiście też mężczyźni częściej trenują po prostu na siłowni, żeby budować masę mięśniową, co jest troszeczkę innym oczywiście celem treningowym, ale dzisiaj powiemy sobie o treningach dla odchudzania, a cele treningowe mogą być różne, bo ja na przykład trenuję głównie po to, żeby mój mózg jak najlepiej funkcjonował, bo wykazano, że trening bardzo dobrze wpływa na pracę mózgu, nastrój, strukturę mózgu i tak dalej, więc bez aktywności fizycznej nasz mózg na pewno nie będzie działał odpowiednio. No i tutaj na temat treningu dla odchudzania jest wiele mitów. Myślę, że zaczniemy od treningu cardio i tego podstawowego, najbardziej znanego mitu, czyli tego, że musimy trenować na czczo, żeby się odchudzać. No i to jest oczywiście totalny mit. Oczywiście prawdą jest to, że jeżeli wykonujemy trening cardio na czczo, to w większej części niż po posiłku spalamy tkankę tłuszczową, czy używamy energii z tkanki tłuszczowej. Jednak wykazano, że jeżeli ten trening robimy gdzieś tam w ciągu dnia po posiłku, to wydatkowanie energetyczne i to spalanie tkanki tłuszczowej na tyle się niweluje, że praktycznie nie ma różnicy pomiędzy treningiem na czczo a treningiem nie na czczo tam po posiłku. I tak naprawdę, jeżeli chcemy się odchudzać, to nie ma znaczenia, kiedy ten trening cardio robimy. Tak naprawdę trening cardio spala nam kalorie, ileś tam kalorii jesteśmy w stanie na takim treningu spalić i to jest rzeczywiście po prostu kreowanie deficytu kalorycznego i tak naprawdę nic poza tym. Czyli na przykład spalamy sobie dodatkowe 300 kilokalorii na treningu, na przykład na rowerku i te 300 kilokalorii powiedzmy, że w diecie możemy sobie uwzględnić, że tyle możemy zjeść więcej. No i tutaj przechodzimy do jednego bardzo ważnego mitu, że trening w ogóle jakikolwiek spala ogromną ilość kalorii. Tutaj wydaje nam się, że jak pójdziemy na crossfit, na siłownię czy cokolwiek, to spalimy 1000 kilokalorii i możemy zjeść w ogóle dodatkowy posiłek. Prawda jest taka, że tak naprawdę, że treningi spalają niewiele kalorii, powiedzmy 100, 150, 200 może kilokalorii taka standardowa osoba powiedzmy na siłowni czy podczas treningu cardio jest w stanie spalić. Takie wyższe ilości to już naprawdę trening musi być intensywny, a prawda jest taka, że większość osób nie trenuje intensywnie, większość osób nawet na siłowni chodzi po to, żeby, no nie wiem, się zrelaksować, trochę sobie tam poćwiczyć, poruszać, ale mało osób podchodzi do tego poważnie. No i żeby ten trening spalał bardzo dużo kalorii, to musi być intensywny i długi, z czego no na przykład najwięcej kilokalorii mogą spalać treningi MMA bardzo intensywne, czy crossfit rzeczywiście bardzo intensywny, dwubój, tak, czyli takie wysiłki, gdzie mamy długi czas trwania samego treningu, gdzie przerwy nie są aż tak długie i same ćwiczenia są mocno wymagające. No i tutaj to wykazano bardzo szeroko w badaniach, że przeszacowujemy ilość kalorii spalanych na treningu, to jest standard, czyli na przykład pobiegaliśmy sobie godzinę, jesteśmy mega zmęczeni i myślimy, że spaliliśmy na przykład tam 600 kilokalorii, a okazało się, że spaliliśmy 200, co oczywiście też od masy ciała i wytrenowania zależy. A jak pokazywano, czy proszono badanych, żeby po treningu zjedli taką porcję na przykład jakiegoś tam deseru czy jakiegoś posiłku, ile spalili kalorii na treningu, to zawsze jedli zdecydowanie więcej. Oczywiście nie wiedzieli, że to jest na przykład 100 kalorii czy ileś, ale po prostu nasz głód, czy takie nasze postrzeganie tego, ile możemy zjeść po treningu, żeby jakby nadrobić te kalorie, jest zawsze mocno zaburzone. Czyli myślimy, że możemy zjeść duży kawałek ciasta, czy nie wiem, chipsy po jakimś tam bieganiu, czy po jakimś tam treningu, a wcale tak nie jest. Oczywiście dodatkowo ponad naszą dietę.
No i jaki w ogóle też właściwości ma trening cardio? Tutaj warto powiedzieć, że cardio jako cardiovascular, to jest taki skrót, wpływa przede wszystkim na wydolność i na serce, tak? Jeżeli chcemy mieć dobrą wydolność i to, żeby nasze zdrowie sercowo-naczyniowe odpowiednio funkcjonowało, czy regulować sobie ciśnienie krwi, to oczywiście trening cardio pod tym względem się super sprawdzi. Ja dla sylwetki czy dla odchudzania nie jestem zwolennikiem treningu cardio, bo nie jest to najlepsza inwestycja czasu do zwrotu, tak? Zwrotu z inwestycji pod względem spalonych kalorii, ale oczywiście to zależy od osoby, celów i tak dalej. No i oczywiście mega ważne jest też, co kto lubi, bo jeżeli ktoś lubi jeździć na rowerze, to trudno mu tego zakazywać i jak najbardziej może być to taka metoda spalania tkanki tłuszczowej czy treningu, którą ta osoba jest w stanie regularnie wykonywać. Drugi trening to będzie trening na siłowni. Tutaj trening na siłowni znowu nie spala raczej dużo kalorii. Myślę, że 150-200 to jest naprawdę standard dla takiej osoby, która sobie przychodzi, jakieś tam robi serię i ogólnie w międzyczasie między seriami na przykład chodzi czy stoi i ogólnie więcej odpoczywa niż trenuje, tak? Bo robi serię, myślę, że standardowo co 20 sekund, odpoczywa nawet czasem 2-3 minuty i znowu robi serię. Nie spali to dużo kalorii, oczywiście jest to jakiś tam stymulant czy taki czynnik do wzrostu mięśni oczywiście, obciążenie układu nerwowego, ale nie spala to dużej ilości kalorii, tylko kształtuje sylwetkę, więc to też nie jest trening idealny dla spalania tkanki tłuszczowej. Znowu po treningu można iść na bieżnię w tym celu, że spaliliśmy glikogen i znowu będziemy spalić tkankę tłuszczową, ale tak jak mówiliśmy, nie ma to znaczenia, czy robimy cardio na czczo, czy po treningu, czy nie. I tak ilość spalonej tkanki tłuszczowej, czy ilość spalonych kalorii będzie bardzo podobna. Co ciekawe, na czczo możemy tych kalorii nawet troszeczkę mniej spalać, bo organizm bardziej te kalorie oszczędza. A tak naprawdę największą wykazaną różnicą pomiędzy treningiem na czczo a treningiem po posiłku jest to, że podczas treningu na czczo mamy mniejszą siłę maksymalną, czyli jeżeli chcemy iść na siłownię i pobić swoje rekordy, to lepiej jest to zrobić w ciągu dnia po posiłku niż na czczo i to jest zdecydowanie największa różnica wykazana w badaniach pomiędzy treningiem na czczo a po posiłku. No i z takich standardowych treningów pozostają nam interwały. O interwałach mówi się to, że mają one te EPOC, czyli tą powysiłkową konsumpcję tlenu, czyli robimy sobie interwały w poniedziałek i nawet 72 godziny, czyli jeszcze wtorek, środa i nawet jakiś tam czwartek. Spalamy tkankę tłuszczową, czy spalamy energię przez to, że jest nakręcony metabolizm, co w jakimś stopniu tam występuje, ale znowu są to na tyle niewielkie ilości, że tym nie trzeba się przejmować, czy zwracać na to uwagę, że przez kilka dni następnych jemy więcej, tylko rzeczywiście to, ile na treningu interwałowym jesteśmy w stanie spalić tkanki tłuszczowej, tyle możemy tych kalorii sobie dodać, czy uwzględnić to w bilansie, ale znowu to raczej są niewielkie ilości, chyba że ktoś robi intensywny naprawdę interwał, czyli sprinty, bieg, sprinty, bieg i tak dosyć długie te sprinty i dosyć długie biegi, ale znowu nie są to jakieś bajeczne ilości, więc ta ilość kalorii spożywanych, spalanych czy zużywanych podczas treningu przeważnie jest mocno przeszacowana i sam trening jako cardio, interwały czy trening siłowy nie jest najlepszą metodą spalania kalorii czy kreowania deficytu kalorycznego. Dlatego zamykając tę kwestię, wybierzmy taki rodzaj treningu, który nam odpowiada, który będziemy regularnie wykonywać, co przełoży się na po prostu deficyt kaloryczny w długiej perspektywie czasu, co rzeczywiście może na jakieś efekty się przełożyć i po prostu jeżeli będziemy go lubić, to będziemy go wykonywać regularnie, czy to będzie siłownia, czy to będą interwały, czy będzie cardio. Wiadomo, że jeżeli chcemy budować mięśnie, to najlepsza będzie siłownia, jeżeli chcemy wydolność budować, no to cardio i tak dalej, to wszystko jest dostosowane do naszych celów. No i jeszcze jedna ważna rzecz, że często używamy zegarków, jakichś opasek do mierzenia spalonych kalorii podczas treningu, jednak znowu Te opaski i zegarki wykazano są, że są mega, mega niedokładne i przeważnie znowu zawyżają ilość spalonych kalorii. Tak samo bieżnia może nam liczyć ilość spalonych kalorii. Naprawdę to nie są totalnie adekwatne, jakieś dokładne szacunki, więc tym się też za bardzo nie sugerujemy, a raczej powinniśmy to zmniejszać tę ilość spalonych kalorii. Bardziej dokładne będą pomiary, gdy mamy opaskę, szczególnie tą Polara taką, która mierzy nam tętno rzeczywiście bardzo dokładnie na klatce piersiowej, do tego podłączona do zegarka czy do jakiejś opaski, no to wtedy już te zmiany tętna będą dużo bardziej dokładne ilość spalonych kalorii, ale i tak nigdy nie będzie to super dokładne co do kalorii. No ale zaczęliśmy od takich jakby negatywnych informacji, no bo większość rodzajów treningów, jak widać, nie jest super efektywną metodą spalania tkanki tłuszczowej i kreowania deficytu. Tutaj oczywiście królem jest zawsze dieta, ale jaki trening czy jaka aktywność fizyczna jest najważniejsza dla odchudzania? Najważniejszy jest NEAT i o tym mówiłem w filmie o 10 tysięcy krokach, 10 tysiącach kroków. Ilość kroków i w ogóle tej pracy takiej w ciągu dnia, którą wykonujemy, czy wchodzimy po piętrach, gdzieś na piętrach, po schodach, czy nawet w ciągu domu gestykulujemy, będąc w domu, wykonujemy jakieś prace domowe, czy właśnie robimy te 10 tysięcy kroków, czyli taka aktywność, która nie jest obciążająca, tak? Bo robienie tych kroków, jeżeli to w ciągu dnia rozbijemy, że cały czas troszeczkę, troszeczkę sobie chodzimy i w ciągu dnia zrobiliśmy w sumie 10 tysięcy kroków, czy na przykład dużo gestykulujemy, czy ogólnie jesteśmy jacyś ekspresyjni, nie jest to jakieś męczące, ale okazuje się, że to jest najważniejsza rzecz, która spala kalorie i rzeczywiście kreuje deficyt kaloryczny i na to powinniśmy zwracać uwagę, jeżeli chcemy się odchudzać, czyli dbać o to, żeby robić 10 tysięcy kroków dziennie, żeby robić przerwy, jeżeli długo pracujemy siedząc, co godzinę minimum jakąś przerwę zrobić, żeby wstać, troszeczkę się rozruszać, co wpłynie także na krążenie krwi do mózgu czy regulację glukozy we krwi, więc tutaj oczywiście korzyści jest sporo, więc to na pewno. Dodatkowo w domu na przykład jakieś prace domowe, tak, jeżeli leżymy na kanapie, to chociaż jakaś aktywność, cokolwiek, żeby się ruszać, żeby od czasu do czasu wstać, a nie tylko leżeć, bo to znowu spowoduje spadki spalanych naszych kalorii. Tak samo jak na siłowni jesteśmy, to dobrze jest między seriami chodzić, co spala dodatkowe kalorie i w ciągu dnia ma rzeczywiście znaczenie. I co w ogóle jest najważniejsze, nasz organizm na diecie redukcyjnej zawsze to robi, ogranicza nam właśnie przede wszystkim ten NEAT, to jest główna zmienna naszego metabolizmu, którą rzeczywiście kontrolujemy. Jeżeli jesteśmy na deficycie przez jakiś czas, odchudzamy się, to nasze ciało ten NEAT ogranicza, czyli między seriami na siłowni nie chce nam się chodzić, nie chce nam się wyjść na spacer wieczorem. Jak rozmawiamy z kimś, to nie jesteśmy w ogóle ekspresyjni, tylko po prostu trzymamy ręce tak i w ogóle nie ruszamy. Nie robimy jakichś tam przerw w pracy, tak, czy w ogóle nie wchodzimy schodami, bo po prostu nam się nie chce. Nasz organizm podświadomie to ogranicza i jeżeli my świadomie będziemy dbali o to, żeby te kroki wykonywać, żeby robić te przerwy, czy jakąś tam ekspresyjność zachować, czy chodzić między seriami, to nasz metabolizm, powiedzmy tak, bo to jest to zwolnienie metabolizmu, nie zwolni w ten sposób, że będziemy mniej spalać energii, bo to jest główna zmienna, na którą rzeczywiście mamy wpływ i dlatego też często po jakimś tam czasie redukcji my mniej się ruszamy i stąd niby taki spadek metabolizmu, a to właśnie jest po prostu mniejszy ruch, który organizm nam Podświadomie tak naprawdę ogranicza, więc o to należy dbać. I to jest ta aktywność fizyczna, która rzeczywiście na naszą sylwetkę, na odchudzanie ma największe znaczenie i tak samo pod względem deficytu kalorycznego. Także przede wszystkim na to zwróćmy uwagę, żeby ta aktywność została zachowana i żebyśmy tego nie ograniczali. I co ciekawe też, jeżeli jesteśmy na redukcji, to nasze ciało jest bardziej efektywne w wykorzystywaniu energii, czyli powiedzmy, że te same czynności, czy te same aktywności, nawet treningi mniej będą nam spalały kalorii, bo nasze ciało oszczędza tę energię, bo boi się oczywiście śmierci głodowej. To jest taki mechanizm adaptacyjny, także na to zwracajmy uwagę i to jest najważniejsza aktywność związana z odchudzaniem.